Dwudziesta druga na zegarku, a ja tu jadę dalej z waszym zegarkiem, patrz.
zero jeden, zero jeden.
Teraz dziękuję, odchowaj się, dziękuję Buban za nominację. Patrz, masz tą godzinę, ja dalej piszę tą twoją szesnastkę, V. Ej, zgubiłem się w bicie, ale chuj, wjadę z nim na każdym rejsie, patrz. O, o, o. Nie pierdol ziom, że rap mam być pro, bo ja tym wersem trafię prosto w serce. Choć nie robię tego w stu procentach. Jadę z na bicie jak samochód w ciasnej ulicy. Nie jestem gangsterem, nie udaję kozaka. Po prostu robię rap na mych trackach. Ja się wznoszę, upadam, a na bicie się składam. Wykładam ten rap na kartę, choć nie jestem poetą. Nie bawię się to inni, nie udaję rapera. Nie puszczą mnie w S, bo nie jestem leszczem. Nie klaszczę w ręce, gdy ktoś płaci więcej. Zostanę tu, gdzie mogę i zostanę tu na zawsze, bo to jest moje zawadzkie miasteczko wychowawcze. Siedzę na ławce z browarem i szlugą w ręce i nie mówię nikomu, że jestem w jakiejś M C. Tak, tak, tak. Ej, Buba, dziękuję za twoją nominację. Teraz masz ode mnie moją gorącą szesnastkę. Ej, nominuję tak. Po pierwsze Jimbus, po drugie Buszek K L B.
Jimmy, już tu jestem, elo!
O, jest, znalazł się Jimbus. To jest moja pierwsza nominacja.
Siemanko.
Druga nominacja Dż-, yy, Buszek K L B, a trzecia nominacja ten, co chce bawić się w tą gorącą szesnastkę, niech nawija i pisze dalej na kartce, yo.
To tobie. To nawija na tej kartce, ziomek, sprawdź mnie tutaj w zawaczańskiej gadce, w pracy, w pracy jestem wolnym chłopaczyną, ale wolny temat jestem, bo na incognito, więc i tu ominuję Jordana Mastera, nawet Jack Master wjeżdża, pozdrowienia teraz, więc tu Jogi, pozdrówka, Jordan też pozdrówka, wolny temat, tak, śni mi się ta maniurka, wolny temat, witalówka, gotówka w tych stylach, wolny temat, jestem tutaj jak ta uliczna chwila, bo to dzisiaj, tutaj dwudziesta druga dziesięć, wolny temat, jestem tutaj, gdzie ta jesień, gdzie też padający śnieg, który padał kilka godzin wcześniej. Wolny temat, jestem jak Winchester, wpierdalam wszystkie chrupki. Wolny temat, ej wy dupki, to są skutki.
Dobra, dobra, już się rozgrzał, ale to nie ma co. Dziękuję za, że się zgałeś ze mną.
Wzajemnie.
Ej, Buban, twoja gorąca szesnastka została odebrana.
Elo H W D P. Elo Buban. Elo yo.
Ja czekam na wasze szesnastki dwa tysiące piętnaście, ziomek, sprawdźcie to, pał.
To zbieraj znaczki, zbieraj znaczki. Zawsze tutaj w tej strukturze. Wolny temat, tak i dalej robię. Dalej robię to zajawkę. Wolny temat, znasz mnie, bo tak tu właśnie ulica, uliczna chwila. Wolny temat, tak, to nasza chwila. Smutna dziewczyna na ławce siedziała. Aj.
Ej, Jimmy.